Jak zrobić doskonale rozciągliwe ciasto, które nie kurczy się? Dodatkowo zdradzę dwa triki, które ułatwią wyrabianie ciasta, a których do tej pory mogłeś nie znać. Zapraszam. Składniki dla dwóch sztuk około 30 cm. Na czerwono dodatkowe składniki tylko w przypadku wypieku w domowym piekarniku. Do wody dodaję drożdże oraz miód lub cukier i mieszam do uzyskania mlecznej konsystencji. Dodaję około połowę mąki i mieszam do uzyskania gęstej naleśnikowej masy. Następnie wsypuję całą mąkę, pozostawiając szczyptę na później i mieszam, aż mikstura zacznie stawiać większy opór. I teraz pierwszy trik. Zamiast brudzić ręce ugniatając ciasto, zamykamy pudełko i mieszamy, wstrząsając je około 2 minut. W połowie procesu możemy otworzyć pudełko i zebrać ciasto ze ścianek, aby nic się nie zmarnowało. Celem jest pozbycie się suchych cząsteczek mąki, co widzimy tutaj. Po pierwszym mieszaniu, korzystając z pozostałej mąki, wykładam ciasto z pudełka i zbijam ciasto w zwartą masę. W tym momencie ciasto jest jeszcze bardzo klejące i nie ma siły. Problem nie wynika z braku ugniatania. Na tym etapie mąka i woda potrzebuje czasu sam na sam na utworzenie połączeń glutenowych. Dlatego zamiast ugniatać, przykrywamy je szczelnie i zostawiamy na 10-15 minut. W tym momencie tworzą się pierwsze połączenia glutenowe. A dlaczego nie dodałem oliwy i soli na początku? Zrobiłem to celowo. Oliwa i sól w tym momencie, szczególnie dla słabszych mąk, może zaburzyć efektywny proces łączenia mąki i wody, a nawet osłabiać rozciągliwość ciasta. Popatrzcie, co stało się po 15 minutach. Ciasto zaczyna nabierać mocy i już nie klei się tak bardzo do rąk. Ciasto wychodzi z pojemnika bardzo łatwo. Dopiero teraz do gry wchodzi sól i oliwa. W pierwszej kolejności robię krater i wsypuję sól do środka. Zamykam sól i w drugim kroku, nawilżając ciasto oliwą, zaczynam je ugniatać. Oliwa umożliwia zachowanie czystych rąk, a proces ugniatania wykonuję tak długo, aż cała oliwa i sól połączy się w całość. W trakcie ugniatania temperatura podnosi się od 2 do 3 stopni. Celem jest nieprzekraczanie na koniec bezpiecznych 27 stopni, bo inaczej rośnie ryzyko osłabienia połączeń glutenowych, a ciasto może mieć tendencję do rozlewania się.
Za każdym razem, gdy czujemy, że ciasto klei się, nawilżamy oliwą. Na filmie widzimy dwie techniki ugniatania. Odciąganie ciasta od siebie, jak podczas wyrabiania pierogów, oraz rozciąganie na boki i składanie na pół, gdy poziom wody w cieście przekracza 65%. U mnie połączenie składników zajęło 6 minut. Na koniec ugniatania rozciągamy i składamy jak kartkę kilka razy, a następnie formujemy kulę, przyciągając ciasto do siebie. Czas na drugi odpoczynek, na który dajemy oliwie i soli 10-15 minut na połączenie z resztą masy. W tym czasie ciasto powinno już delikatnie urosnąć. Dodanie oliwy wspomaga proces pieczenia w niskiej temperaturze, a miód pozwoli na lepsze przyrumienienie ciasta oraz delikatnie wspomaga pracę drożdży. Nic się nie stanie, gdy w ogóle go nie dodamy. 15 minut za nami. Przyjrzyjmy się ciastu z bliska. Powierzchnia wyszła dość chropowata. Zróbmy test nacisku, gdzie poprawnie wykonane ciasto stawia opór i wraca. To ciasto nie przeszło testu, co oznacza, że wyrzucamy je do śmietnika i zaczynamy całą robotę na nowo. Nie, nie, wręcz przeciwnie. Ciasto jest gotowe, ale brakuje najważniejszego i chyba najczęściej pomijanego kroku, czyli naciągania. Ja najczęściej rozkładam ciasto na blacie, tak aby go nie rozerwać. Dobrym prognostykiem jest pojawienie się pęcherzyków powietrza, jak tutaj. Po rozciągnięciu zaczynam składać jak kartkę papieru na 3-4 razy. I używając dolnych palców ściągamy ciasto do siebie. Zobaczcie, jak pięknie zmieniła się struktura z chropowatej na gładką i ciasto całkowicie przestało się kleić. W dotyku przypomina modelinę. Sprawdźmy, czy przejdzie test nacisku. I widzicie, jak ciasto pięknie się broni? Teraz ciężka praca drożdży nie pójdzie na marne, bo naprężone ciasto szczelnie zatrzymuje wytworzone pęcherzyki gazów w środku. Zanim zaczniemy podział na kulki, dajemy całości odpocząć trochę dłużej, od pół godziny do godziny pod przykryciem. W tym czasie ciasto powinno zwiększyć objętość o 10-20%. Naprężanie to ważny element, który warto zapamiętać, aby ciasto nie miało tendencji do rozlewania się i zatrzymywało pęcherzyki gazów w środku. Ciasto gotowe do podziału na kulki. Nie ma mowy o klejącym się cieście.
I uwaga, bo mam ważny komunikat. Od teraz obowiązuje zasada, że góra ciasta pozostaje na górze do samego wypieku. Inaczej zmarnujemy część efektów ciężkiej pracy drożdży. W przypadku kilku kulek najłatwiej po prostu na oko podzielić ciasto. Ja specjalnie dodałem 30 gram ciasta, zaraz pokażę Wam kolejną sztuczkę. Pryskam ręce oliwą, chroniąc delikatną powłokę ciasta. Krojąc ciasto możemy złożyć je na przykład na pół, ale nadal pamiętamy, gdzie była góra ciasta. W przypadku sztukowania zachowujemy zasadę, że nadmiar podbieramy od dołu i odkładamy również do dołu. Każdy kawałek ponownie naprężamy, zawijając od spodu. Kto robił chleb, to ten proces nie jest nowy. Odwracamy kulkę i składamy do środka kilka razy. Pamiętając o zasadzie, że na końcu góra zostaje na górze. I tak każdą kulkę oddzielnie. Odwracamy, składamy i zamykamy od dołu. Na górze pozostaje pięknie naprężona powłoka. Teraz trik z próbówką ciasta. Przekładam go do słoiczka po kaparach i posłuży on do procesu wyrastania ciasta, o czym za chwilę. W domowych warunkach dla mniejszej ilości kulek poręczniejsze mogą okazać się pojedyncze pojemniki. Ja nie dodaję nic na spód. Jedynie symbolicznie poruszę oliwą od góry, aby zminimalizować ryzyko wyschnięcia powłoki. I tak zostawiam ciasto do samego wypieku. W naszym przypadku pozostało około 7 godzin. Na naszej próbce zaznaczam punkt startowy i około dwukrotny wzrost staje się celem. Teraz pozostaje cierpliwie czekać na pracę drożdży. Im dłużej damy im pracować, tym mniej pracy będzie musiał wykonać nasz żołądek, aby strawić ciasto. Dlatego najlepsze pizze fermentują od kilkunastu godzin nawet do kilku dni, ale 8 godzin jest według mnie minimum przyzwoitości. Ilość drożdży, które podałem w przepisie, dotyczy temperatury około 21 stopni. Jeżeli jest u Was na przykład powyżej 25 stopni, to czas wyrastania może skrócić się nawet o połowę i odwrotnie. Jak widzimy, że za szybko rośnie, to na 30-45 minut wkładamy je do lodówki, co spowalnia proces wyrastania. Więcej o parametrach wpływających na czas i jakość procesu dojrzewania opowiem w innych odcinkach. Jeżeli jednak jesteśmy początkujący, to zdecydowanie polecam metodę z oddzielną próbówką. Tak wygląda ciasto. Zapach powinien być mączno-słodki, bez oznak fermentacji i kwasu.
Naciskając, lekko się klei i jest mięciutkie. Gdy potrząśniemy, to przypomina gęstą galaretę ze względu na pęcherzyki powietrza w środku. Objętość powinna zwiększyć się około dwukrotnie. Od dołu i na bokach powinniśmy widzieć strukturę dużej ilości małych pęcherzyków. Chcecie zobaczyć, jak wygląda w środku? Gdy przetnę nożem, widzimy piękną strukturę. Miodzio. Teraz przetestujemy, czy ciasto ma tendencję do kurczenia się, czy może będzie doskonale rozciągliwe. Delikatnie pruszę semoliną na bokach i oddzielam od ścianek. Odwracam pudełko, aż samo wypadnie. Cały czas trzymamy się zasady, że góra zostaje na górze. Więc po oprószeniu mąką odwracam na drugą stronę, bo inaczej uciekać nam będą zgromadzone pęcherzyki. Przestawiamy na blat, formujemy krąg, formujemy okrąg i popatrzcie, jaką mamy doskonałą rozciągliwość. Ciasto formuje się poprzez delikatny nacisk. Wystarczy raz czy dwa podnieść i osiągnęliśmy gotowość do wypieku, o czym więcej w drugiej części. Ze względu na to, że to mój pierwszy film, a w planach jest dużo więcej, dajcie znać, co myślicie o tym materiale i zmotywujcie mnie do szybszego wrzucenia kolejnych odcinków. Do zobaczenia.